Siemano, moi drodzy widzowie, witam was serdecznie, kolejny dzień na Palionowie. Tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku muszę lecieć do Mareczka, ponieważ w dzisiejszym dniu zbudowałem, a w sumie tak naprawdę to wczoraj zbudowałem sekretne przejście w naszej bazie do obgadywania palionki. Bardziej nie do obgadywania, ale do spiskowania. Pisaliście, moi drodzy widzowie, że faktycznie to jest dość podejrzane, że palionka robi tyle dziwnych akcji, więc my oczywiście z Mareczkiem chcemy zapobiec temu, żeby Paweł po prostu został zraniony, czyli żeby po prostu nie był poszkodowany w tej relacji. Także jeżeli chcecie więcej odcinków z Palionowa, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wbijajcie na drugi kanał, bo tam jest już daily, ponieważ, moi drodzy, tam są filmy również codziennie, więc jeżeli chcecie, żeby było ich więcej, to zasubskrybujcie drugi kanał, wbijamy tam 50 tysięcy subów, mam nadzieję, jak najszybciej, bo jest 45, mam nadzieję, że to wbijemy. No i moi drodzy, lecimy z tematem, a więc, słuchajcie, wygląda to tak, posortowałem sobie wszystkie moje przedmioty, jak możecie zauważyć, też w ogóle mam zerowy level, bo przed chwilą zginąłem na dworze, jak byłem na awku, bo widzicie, jest noc. No, nic nie zrobię, no jestem po prostu głupi. Chciałem włączyć nagrywanie, o to zostawiłem, no i widzicie, co się stało, no i zginąłem, zerowy level, to jest najgorsze. No ale tak, co sobie posortowałem, a więc tak, surowce, jak chcecie zobaczyć, jak je uzyskaliśmy, wpadajcie na plusa, tam jest tego odcinek, no wpadajcie, wpadajcie, bloki. Tutaj mamy już o wiele też więcej, cenne przedmioty, a ta grąbka tylko wam pokażę. Dobra, idziemy najpierw do Marka, bo przede wszystkim co my dzisiaj musimy zrobić, tylko musimy uważać, bo o kurde, Milki szybko są, dobra, nie, musimy uważać, żeby oni tego nie widzieli, bo przecież, moi drodzy, oni nie mogą się dowiedzieć o tej tajnej bazie mojej z Markiem, nie? Marek, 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 szybko do twojego domku, szybko do twojego domku.
Halo, co jest, halo, halo. O nie, nie, co się dzieje? Ej, co się dzieje? Szybko, szybko, chodźmy tu.
Szybko, szybko, słuchaj mnie, pamiętasz wczoraj, czy tam przedwczoraj zbudowaliśmy w moim domku te podziemne przejście, gdzie mieliśmy zrobić te sekretne przejście do palionki, pamiętasz te ukryte?
Co jest? No. No, tak, kojarzę, kojarzę, no.
Zakończyłem, o Jezu, co to jest za topielec, kurde, co to jest za hop?
No właśnie nie wiem, co on tutaj robi, on nas chyba podsłuchuje.
Ej, nie, nie, tak nie może być, ja go muszę załatwić, ja go tutaj, że tak powiem, załatwię.
Robimy go na dziurę, dawaj go.
Ej, masz strzały? Bo ja nie mam strzału, nie mam z czego go zabić, kurde, dobra.
Nie, nie, ja mam tego, ja mam tu, a masz, ty sikiero jedna.
Dobra. A, <laughs> dobra, hop go z siekierą, dobra.
No, pyk. Ja.
Chodź szybko do twojego domku, bo to jest w miarę cicho, bo tutaj musimy porozmawiać, musimy odbyć rozmowę konstruktywno-edukacyjną.
Dawaj, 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 szybko, szybko. O tak, o tak, o tak, o tak.
Dobra, słuchaj, słuchaj, masz jakieś jedzenie? Tak po pierwsze.
No mam marcheweczkę, chcesz?
Dzięki, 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 bo nie wziąłem od siebie.
Troszeczkę łap.
Nie, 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 aż tyle, hopie.
No, no ale marcheweczka mało daje, więc wiesz, będziesz musiał dużo zjeść.
What tego, dobra. Dziękuję, dziękuję. Słuchaj, Mareczku, ukończyłem tajną bazę do obgadywania palionki. Ukończyłem. Jest ukończona, jest ukończona.
Nie, nie gadaj, nie gadaj, ale co, gdzie? Tam na dole?
Zapraszam do mnie!
Tam na dole?
Zapraszam, tak jest, zapraszam do mnie. Będziesz musiał sobie ją połączyć ze swoją.
Okej, dobra, w takim razie, czekaj, idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam.
Będziesz musiał połączyć ją ze swoją. Zapraszam. Dobra, czekaj, rozglądaj się, bo Milki Szczypson są na serwerze.
Aj, ale właśnie, właśnie, właśnie.
Na serwerze.
<gasps> Chwila, są tutaj, widzi nas ktoś? Nie, czekaj, nie widzę, nie widzę, dobra, czysto.
Żeby nie było, żeby oni tego nie widzieli. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Puf.
Chyba czysto. Dawaj, szybko, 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 szybko i zamykaj, zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to!
Szybko!
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dobra, jest zamknięte, super.
Dobra, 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 jesteśmy tutaj. I jesteśmy sami! Dobra, a więc tak, ogólnie tu trzeba będzie poprzenosić parę przedmiotów, no bo jak widzisz, Marek, no to coś do tych skrzynek powciskać, wiesz, jakieś to dać, poudawać, poudawać, ale uwaga, uwaga, pa, klikasz guzik.
Aha, aha. No.
Ej, zaraz, co? Jaki guzik, co i co? Co się dzieje?
Pamiętasz tam ten guzik? Pamiętasz tam ten guzik?
<gasps> Ej, co? Ej, zaraz, co się stało?
Kliknij, kliknij, kliknij tam ten guzik i będziesz mógł tutaj przejść. Dawaj, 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 to jest ta sekretna baza, widzowie.
Czekaj, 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 nie gadaj, nie gadaj.
Sekretna baza, dawaj.
Uwaga, klik, klik i co, i co?
Chodź szybko.
<gasps> Czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Yo, ej, dobra, faktycznie.
Dawaj, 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 no.
Ej, to działa, działa. Ja cię kręcę.
No i ogólnie wychodzi się też tym guzikiem, nie? Tutaj jest kolejny guzik i się wychodzi, nie?
Co? Ej, dobra, ale kozackie, ale kozak.
Więc wiesz, jest to ukryte, jest to ukryte.
I ja nie mogę.
A, będziemy musieli zrobić jedną rzecz, bo ja zapomniałem, ale dobra, to zaraz, dobra, to zaraz. Jesteśmy w sekretnej bazie do obgadywania palionki, słuchaj, mamy tutaj trzy pokoje, trzy pokoje, a więc tak, pierwszy pokój, jeszcze nie wiem, co w nim będzie, ale tutaj właśnie muszę to zamurować, bo tam naszą tajną bazę widać!
Wow, wow. O nie, co ja zrobiłem?
Widać z jeziora. No nie wiedziałem, że to będzie takie duże, no.
Faktycznie. Ja cię kręcę, weź, bo to widać, to niedobrze, to trzeba szybko zniszczyć, przecież.
No, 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 to zaraz, zaraz to zrobimy. Nie zniszczyć, tylko zalepić od góry dirtem.
No, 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 ale żeś pomyślał, to jest łeb, po prostu jak łeb.
Zaraz to zrobimy. Dobra, spokojnie, spokojnie. Tutaj jest kolejne, tutaj będziemy zapisać wszystkie negatywne rzeczy o palionce, które już wiemy na tej ścianie. Więc taką mapę myśli, mapa myśli tutaj będzie, a obok jest zbrojownia, zobacz, tu jest zbrojownia, no i tutaj musimy sobie nasze armor standy dać, wiesz, tutaj pododawać itemki, tu są takie najcenniejsze, nie, wiesz, zbrojownia, jest elegancko dwie.
A, No. Ulala, ulala. A widzę, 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 widzę. Wiesz co, podoba mi się, ej, podoba mi się coś takiego, naprawdę mega spoko to wygląda.
Dzięki.
Tylko, no mówię ci, a co jest w tym pokoju jeszcze raz?
Ej, mam pomysł, ej, mam pomysł w sumie, ej, w tym pokoju może być przejście do ciebie przecież, tutaj podziemne.
No, no, na przykład.
O, no i zmienię ten kolor tej czarnej wełny na żółty i to będzie połączenie do ciebie.
A tu niczego nie ma. No, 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 na przykład.
O, ale bomba pomysł, dobra, to nawet zrobimy to zaraz, dobra, dobra, ale najpierw chodź zamurować to od góry i poprzeniesiemy tutaj kilka itemów, dobra, chodź.
To jest coś, to jest coś.
A więc tak, kliknij guziksa.
Tak, musimy, po pierwsze, ała, ała, czekaj, no muszę sobie kliknąć, dobra, jestem nice, siema.
Dobra, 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 dajesz radę, let's go. Dawaj, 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 dawaj!
Sima.
Dawaj, dobra, zamkniemy sobie to, pyk, dobra, puf.
Simy.
Dobra, przede wszystkim biorę dirta. Oj, tu mam tylko jednego, czekaj, kurde.
Aha.
Więcej potrzebuję, 44, dobra, git. Idziemy to zamurować, żeby, wiesz, nie było tego widać.
Dawaj,
Gdzie to w ogóle widać? O kurde, to tutaj, <laughs> ha! Tak to widać.
O, żeż ty, ja cię kręcę, dobra, weź to muruj, muruj to dirtem.
O kurde. Muruję, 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 muruję. Nie, nie, tutaj nie może być nic.
A tak, żeby to naturalnie wyglądało. Tu jest jeszcze różowy, tu jest półpłytka!
Spokojnie.
Halo, co ty robisz?
Ja! Dobra, jest, jest.
Weź to muruj to.
Jest naturalnie.
Tutaj i tu jest coś, widzisz to?
O, widzę, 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 chill.
To zamuruj.
Dobra.
Żwir, gdzie masz żwir? W ogóle ty tutaj dirtem, tylko musimy żwir i pioch mieć jeszcze.
Kurde.
Żwir i pioch.
Nie walić pioch. Walić pioch, walić pioch, nie jest potrzebny pioch. Dobra, cyk.
Ja, pioch nie jest potrzebny, pioch jest giga ważny.
Dobra. Dobra, dirtem jest zamurowane elegancko, kurde.
Dobra.
Dobra, nikt nie zauważy.
O, 17 diamentów, ulala.
Nie, nie zabieraj moich diaksów!
Ale się powodzi, nie no żartuję.
Nie zabieraj, nie zabieraj, dobra. Ej, jest ładnie zamurowane, przyznam. Ej, dobra, nie widać tego.
Pokaż, pokaż, no błagam, czekaj.
Nie widać, ja bym...
To trzeba zniszczyć, ten bloczek. Ten.
Nie, no co ty, dlaczego, dlaczego?
Ten bloczek trzeba zniszczyć, ten tutaj. O, no teraz wygląda.
Czekaj, jeszcze tutaj trzeba troszeczkę dorobić.
No. No. Tak. I tutaj o jedno, o, ślicznie, dobra, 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 no.
O. Nie, no nie widać, nie widać, no przysięgam, nie widać.
Wygląda trochę, no jakby na upartego, ale dobra, na upartego wygląda, jakby ktoś tutaj coś próbował zakryć, ukryć.
Nie, no nie widać, stary, nikt tego nie kapnie. Nie, nie, nie widać tego na pewno, mówię ci, nie, to jest dobre.
To jest dobre, dobra.
Nie no, dobra. Wierzę ci.
Potrzebujemy teraz żółtą wełnę. Żółta wełna, masz scyzoryki? Czekaj, ja mam na pewno w bazie. Scyzoryk.
Nożyce. Mam nożyce.
Kurde, gdzie ja mam scyzoryki?
Ja mam nożyce nowe.
Mam, dobra, mam.
Mam żelazo zrobiłem.
A ja mam już. Ja wziąłem ze swojej bazy. Chodź szybko, weźmiemy żółtą wełnę i wtedy weźmiemy ci, zrobimy tam taki, wiesz, taki ładny
Tylko wiesz, jaki jest problem, musisz zebrać te kwiotki, te tutaj z mączki kostnej, bo my nie, tak, bo my nie mamy żółtych, o, łowiec nie mamy żółtych.
żółty barwnik, nie? Tak. Ale to ja wezmę białą wełnę i się pofarbuję. No.
<gasps> Co? Aha, no tak, tylko że...
No da się tak zrobić, da się tak zrobić.
No tak, no da się, da się, da się, to prawda, to prawda, to prawda.
Pewnie się da. Typie, typie. Ty o tym nie wiesz?
Oh my god. Pała, Agata, pała, Agata, pała, pała.
O tym nie wiesz? Czy ty o tym nie wiesz? Dobra, bierzemy elegancką wełnę.
Nie, czekaj, czekaj, ja przerobię parę tych owieczek na żółwo, no dawaj, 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 zetniesz to, patrz.
Nie no, walić, po co? Po co? <laughs> Dawaj żółty barwnik.
Żółta, żółta i tutaj ten.
Aha. O kurde. Ale łeb jak skleps.
A, no i łeb, łeb, no i łeb. I tutaj na przykład, i tą jeszcze żółtą.
Łeb jak skleps. Łeb jak skleps.
I to nasz. I weź tutaj, weź 11 mleczyków.
Dobra.
I to.
O, dobra, dziena, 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 dobra. Teraz jest tak, idziemy do crafting law, crafting table.
Craft table, crafting table.
Tak, skorzystamy z palionowego, bo jest bliżej. Albo walić.
Crafting table.
Palionowy.
Oh yeah.
Żółty barwnik i teraz tak, jak to działa? O kurde, to tak mało daje!
Gimme, gimme, żółty barwnik. No tak, no to tak mało daje, no.
Kurde. To jak ja teraz zrobię, żeby tego więcej dawało, kurde, czekaj.
No nie wiem, no na przykład owce ostrzyc na żółte owce ostrzyc.
Nie, to się na pewno da jakoś inaczej.
No nie da się inaczej.
Kurde. Na pewno się da.
No nie da się.
Kurde. Tylko jeden wypada z tego? Ja walę, dobra, mam 18, dobra, może starczy, nie wiem na ile.
No, chyba nie.
No, na trochę starczy, ale dobra, przede wszystkim, Marek, musimy teraz wziąć tabliczki i zapisać wszystkie te negatywne rzeczy, które zrobiła Palionka. Mapę myśli, czekaj. Ja zrobię tabliczki,
<chuckles> Tak, to jest mega ważne, to też jest mega ważne.
zainwestuję w tabliczki.
Jesteś już w bazie? Nie, nie jesteś w bazie.
Nie, robię tabliczki teraz. Bardzo dużą ilość tabliczek, która na pewno pomoże nam.
Oj, bardzo dużo ilość tabliczek, ponieważ mamy naprawdę dużo tutaj białka na tutaj.
Informacji, <laughs> białka, no. Mamy dużo białka, widzowie, na palionkę, dobra.
Tak, czyli po prostu, dobra, nie, nie, czekaj, czekaj, bo ja widziałem, że Milki jest w domu.
Wbijamy informacji.
Dobra, szybko, szybko, chodź.
Trudno, szybko, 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 szybko.
O, dobra, bierz to, masz tego sandstone'a, pięknie, dobra, ja otworzę.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Aha, tak, cyk.
Albo ty otworzysz, albo ja otworzę.
Dawaj, klikaj.
Uwaga, cyk, uwaga, nie. Ej, czekaj, ale nie mogę, chwila, ja nie mogę kliknąć shifta i tego.
W knyfel.
I prawy przycisk, a, bo ja mam kill off.
Bo masz kill off.
Musisz mieć rękę, musisz mieć rękę.
Tak, trzeba mieć rękę, to jest kolejne zabezpieczenie, no to jest dobre zabezpieczenie.
Dobra, dobra. Ała! Ej, pomocy! Ej, ja dobra, ej, przecież ja się zablokowałem?
Nie! Ej! Kurde, Marek, uważaj tam.
Słyszałeś to?
No, słyszałem, Marek, no.
Ja dostałem, słuchaj, kamieniem w głowę. No dobra.
<laughs> Uważaj, uważaj. Dobra, to będzie takie czarno-żółte przejście, bo nie mam tyle wełny. O.
Ale pszczółka jest czarno-żółta, tylko to wygląda podejrzanie teraz, jak ty to tak zrobiłeś.
No. Co, sus? Nie, no dobrze wygląda.
No sus, Among Us sus, no trochę.
<laughs> Nie, no jest git.
Ale dobra.
Jest żółto.
Tum, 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 tum.
Tum, tum, tum. Dum.
Tum, tum, tum.
Nie, no mi się podoba.
<laughs>
Nie, jest fajna tajna baza. Powiem ci, że tutaj nikt nie ma wstępu, stary. To dla nas to może wyglądać dobrze, patrz.
A jakbyś zrobił, można zrobić, wiesz jak? Można zrobić tak, że tak w kratkę mógłbyś zrobić.
No.
Może w kratkę by to lepiej wyglądało, albo nie wiem.
A, no, w sumie jest to jakiś game plan.
Albo nie, albo może czekaj, a może jakbyś to zrobił tymi takimi paskami, tak jak pszczoła?
Paskami.
No właśnie.
O, no, myślisz, no używasz tego mózgu nawet.
No, no, patrz, tutaj żółty, teraz tutaj czarny, tutaj będzie żółty.
Dobra.
Tutaj będzie czarny, a tutaj będzie żółty.
O, no.
Masz...
Oddało chyba.
Masz jeszcze dwa żółtego, czy już nie?
Mam.
O!
No, oddaję!
Jak oddaję!
Przejście do żółtowego, no, do byczkowego portalu, no, dobre to jest, dobra, podoba mi się, okej.
Byku! No, piąteczka.
Marek, daję ci połowę tabliczek. Połowę tabliczek, proszę bardzo.
Dawaj, dawaj, dawaj. Musimy to zrobić.
I teraz tak, ja piszę tutaj pierwsze, czekaj, jaka informacja, musimy tą tablicę dobrze zrobić, dobra.
Dobra.
Podzielimy tak, że...
Tutaj, na środku coś musi być napisane. Tutaj.
Czyli, czekaj, informacje, czekaj, nie, śledzenie negatywnej, czekaj, nie, jakby to dobrze ująć, bo to trzeba...
O! Nie, żeby wiesz, żeby to było takie, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, ale żeby to nie było wprost.
Mapa myśli mapa myśli pokonania palionki,
Wow, mocne.
czyli wroga nyry 1. Dobra, tak to musimy zrobić.
<laughs> Wow, mocne.
Dobra. Mapa myśli, no dobra, jest mapa myśli zrobiona, dobra.
Okej.
Okej, wszystkie negatywne informacje. Marek, pierwsza negatywna informacja zapisuję.
Teraz pierwsza, ja też, ja też, ja też.
Pierwsze, co mi się wydaje, co mi śmierdzi serem, to jest to, że palionka jest palionką. Nie, dobra, leci na paliona siano.
O, serio? Pa, ja to samo napisałem.
<laughs> To jest to.
Patrz, dobra, my zrobimy po kolei robimy i się podzielimy po prostu informacjami.
<clears throat> Dobra.
Cztery tego, cztery tabliczki, co myślimy o tej palionce.
<laughs> Dobra. Takie negatywne te. W sensie, co ci się wydaje, że tak śmierdzi u palionki?
Aha. Aha, piszę, piszę, piszę. No, no, no.
A go nie zna, to na pewno też, dobra. <laughs> Dziwnie się zachowuje. Jaki powód?
No dobra, dobra, ale mamy już.
Wykorzystuje paliona i nie przyjmuje prezentów. Patrz, ja tak, leci na paliona siano, to na pewno jest pierwszy punkt, to podstawowy.
No. Aha.
Chce być z palionem, a go nie zna. To jest podejrzane.
Czyli mówisz, czy o, ej!
Ona go w ogóle nie zna, ona go w ogóle nie zna.
No.
Totalnie, zero. Zero, typie.
Przecież a to mogła być jego siostra, bo przyrodnia w ogóle nie wiem, no jest tylko różowa, to jest jedyne, co jest, wygląda jak palion, no to jest tak podejrzane, że to koniec.
<clears throat> No.
Nie wiem. I jeszcze kolejne, ja mam kolejne białko na nią, że na przykład coś takiego, patrz, że coś takiego.
Dobra, ja mam kolejny powód, wydaje.
No, no.
Może być tajnym agentem C&A.
C&A, tak? A ja tutaj mam, że mieszka tutaj 10 lat, mi powiedziała, znaczy powiedziała Palionowi.
<laughs> Serio? Serio? Że mieszka tutaj 10 lat, ale...
No. No podobno, podobno, więc no nie wiem, więc jak dla mnie coś tutaj nie pasuje, coś tu definitywnie śmierdzi, byku.
<laughs> No, a to mi się wydaje, że jest najpoważniejszy powód.
A wali od niej kapustą? Ej, serio, szczerze nie usłyszałem, nie, znaczy nie wąchałem jej.
<laughs> Nie usłyszałem.
Skąd ty?
Powąchaj, wali od niej kapustą, mówię ci. <laughs> Takim bigosem nieświeżym, takim...
Tak, kapustą? Czy to jest niemożliwe.
<laughs>
Ja myślałem, że ładnie pachnie, ale jak ty mówisz, że kapusta wali, to niedobrze. A ja w sumie jeszcze jedno białko, to nie wiemy w sumie tak naprawdę, a kto jest, a rodzice, a jej rodzice, jej rodzice.
O właśnie, jest starzy, no to też trzeba dopisać na powód, dobra.
No właśnie, co? Dlaczego nie może zjeść hamburgera jej tata?
Czekaj, <laughs> palionka nie ma, a bo nie, to już zapisałeś, dobra. I palionka jeszcze kolejne.
A co z tym?
Wiem, kolejne wykształcenie,
Sojusz. <gasps> Tak, no i brakuje mi już tabliczki.
Palionki, dobra, to ja zapiszę. Wykształcenie palionki, nie, mamy, Marek, tyle powodów, mamy tyle powodów do walenia jej.
Kształcenie. Ej, jeszcze nie, bo współpracuję z to piszę, tutaj pisałem, że może być tajnym agentem, ale nie, że ona może współpracować ze złymi osobami.
Kolaboracja. Ale z kim?
Może być.
No właśnie, mi się też to wydaje, mi się wydaje, że to jest jakiś przebrany z rzezi mieszek.
No nie, jakiś intruz, po prostu osoba niepożądana.
<laughs> Jakiś nieproszony gość, można byłoby tutaj ująć to w słowa.
Dokładnie, ej, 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 to będzie crazy, to będzie tak szalone.
Nie, wydaje mi się, nie, ja po prostu powiem szczerze, Marek, nienawidzę tej palionki, no Marek, musimy coś.
A jak ja jej nie cierpię, Dawid, to samo!
<laughs>
Jak ja usłyszałem słowo palionka, to aż chcę się bić, nie? Tak mnie denerwuje.
Co nie, ja też! Aaaa, palionka!
A, wyładowanie emocji, palionka!
Aaaa! Nie, nie lubię, muszę się uspokoić.
Dobra, może nie jesteś różowy, jak ty byś był różowy.
Nie, dobra, nie, Marek, dobra, musimy później też, w następnych, na dniach musimy uzbroić się w naszej zbrojowni w zbroję, bo nie mamy tutaj nic, nie?
Właśnie, ej, zbrojownia, to jest ważne.
I tutaj też, Marek, ale Marek, przede wszystkim ty, teraz twoje zadanie na następne dni to połączyć tunel z moją tajną bazą do twojej tajnej bazy.
Ja cię kręcę. <gasps> No, no, to jest mega ważne, tak, ja też robię coś takiego.
Ty też musisz zrobić, żebyśmy mieli to połączenie, Marek, nie? Ale musisz to też tak samo dobrze ukryć.
Ej, robimy, ej, ja mam mega pomysł, ej, stary, robimy, ej, co ty na to, że zrobimy tutaj pod ziemną wioskę, jakieś antypalionowo, antypalionowo.
Dawaj, no. <clears throat> Dawaj, dawaj. Dawaj, antypalionowo, antypalionowo i tam będziemy palić na stosie palionki.
Ja cię kręcę!
Dobra,
No właśnie, ej!
to jest taki pomysł, to jest takie złoto.
Ej, dobra, ale pomysł.
Dobra, nie, robimy.
Ale pomysł.
Widzowie, jeżeli to chcecie, to subskrybujcie nasze kanały, napiszcie, co o tym sądzicie, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. No i bądźcie na bieżąco, subskrybujcie nasze kanały. Do usłyszenia, miłego dnia. Siemano, pozdro!